Pokażę Ci teraz rodziny B42. Jest to linia kraińska, buckfast linii kraińskiej. B42 to jest B12 razy Lautenthal w tym roku, czyli razy Meda, skrzyżowane z Medą. Są to pszczoły, które wywodzą się z pszczoły kraińskiej, są krzyżówką pszczoły kraińskiej. Zimuję je w odkładach. Tutaj znajduje się odkład, który jest na 8 ramkach. Pszczoły go zajmują w pełni. Ostatnia ramka służy jako zatwór. Natomiast tutaj w drugiej rodzinie jest też B12. Wygląda w taki sam sposób. Pszczoły też zimują na 8-9 ramkach i tworzą bardzo szybko na wiosnę się rozwijają, bardzo dynamicznie, wykorzystują wczesne pożytki. To są akurat odkłady, nie są to pełne rodziny. Pokażę Ci później pełną rodzinę. Kolejny buckfast oparty na pszczele kraińskiej. Kolejna krzyżówka hybryda pszczoły kraińskiej. Troszeczkę wcześniejsza, hybryda sprzed 2 lat. Tak wygląda w pełnej sile. Pokazywałem Ci dzisiaj pszczoły, które są w odkładzie sześcioramkowym. A tak wygląda rodzina produkcyjna z tą samą linią, z linią B12, czyli pszczołą kraińską skrzyżowaną z liniami buckfast. Jest to buckfast oparty na pszczole kraińskiej. Bardzo wczesny rozwój, mega dynamiczny, bardzo dobra miodność i siła przez cały sezon. Przyczyny upadków rodzin pszczelich. Nieodpowiednia linia pszczół. Linie pszczół powinny być dostosowane do pożytków oraz posiadać wysoką odporność na warrozę. To jest mega... Pszczoły, które nie wykazują wysokiej odporności na warrozę, muszą być bardzo mocno leczone. Rodzina, proszę Państwa, N37, czyli N6.6 AVM z Lamenki z tego roku. Jest to pszczoła, dzika pszczoła rosyjska, unasieniona trutniami pszczoły Paula Jungelsa o bardzo wysokiej odporności na warrozę. To, co ta rodzina zrobiła tutaj, czyli rozbudowała się do pełnego korpusu, już nie chcę zrywać tej powałki. Powałka jest firmy woox.eu, woox.eu, woox.eu. Tutaj mamy Buckfasta N37. Jak widać go przez powałkę firmy woox.eu. Bardzo fajnie widać temperaturę, jest temperatura 16 stopni, w związku z tym tutaj czerwiu nie ma. Te pszczoły wykazują bardzo wysoką odporność na warrozę, bardzo wysoką zimotrwałość i są podobno mega miodne. Tego jeszcze nie sprawdziłem, natomiast jedyne co mogę powiedzieć, te pszczoły bardzo szybko odbudowały gniazda. Tak one wyglądają.
L32 jest to pszczoła buckfast oparta na pszczole włoskiej pochodzącej z regionu Perugia. Jest to matka, tutaj akurat jest matka pszczela inseminowana od szluferów. Pszczoły są jednolite. Jak widać, nazbierały dużo pyłku. Tej pszczoły jest bardzo dużo. Na pierwszej ramce jest pokarm, nie będę wyjmował jej, to jest bez sensu. Pszczoły mamy bardzo dużo, czerwiu nie ma, jest pyłek. Proszę bardzo, pszczoły są jednolite. Bardzo ładne. Dzisiaj mamy tam 15 czy 14 października. Które? 15. Jest pyłku bardzo dużo. Każda wolna komórka została zaopatrzona w pyłek. Tutaj mamy pyłek i czerw. Jajeczek już nie ma. Pełna ramka pokarmu. Pszczoły bardzo intensywnie noszą pyłek, bardzo intensywnie. Nawet przez sekundę myślałem, że gdzieś jest matka, a to po prostu to jest pyłek. Są to pszczoły, które wykazują bardzo dużą odporność na Varroa destructor, czyli na warrozę, dręcza pszczelego, czy jak tam zwał, tak zwał. Przesunę je do tyłu. No i na tym to zakończymy.
W każdej ramce wszędzie jest bardzo dużo pszczoły. To jest bardzo plenna linia. A jak plenna, to też wymaga odpowiedniego poziomu zakarmienia. I taki poziom zakarmienia dostała.
Okej. A więc jak co roku, przez cały pandemiczny czas jesteśmy w Lautenthal. 16 stopni. W Polsce tylko 23. O 8 rano. Tam są nasze dronen, to znaczy nie nasze, ale one pomogą naszym królowym, żeby wróciły szczęśliwe i zaspokojone. To jest bardzo duże trutowisko w porównaniu na przykład ze Stolberg, w którym przed chwilą byliśmy. Nawet nie wiedziałam, że ono jest takie duże. Myślałam, że wszystkie takie są. Bo na Leyhorn to wiadomo, że duże być nie może. Można umyć ręce, nie można pić. Można wziąć paletki. Można się porozstawiać gdzie się chce. Porozstawiałeś pszczołasy?
Tak.
Ale tu jest pięknie.
Kontrolnie muszę sprawdzić, czy wszystko. To już ostatni raz w tym roku.
Tu jest powietrze. Mazury połączone z górami, z Bieszczadami.
W Lautenthal w tym roku jest bardzo fajna linia ojcowska oparta na medzie. I myślę, że warto się w te pszczoły zaopatrzyć, w tą linię ojcowską. Już nie będę chodził po trutowisku. Trutowisko jest bardzo dobrze znane wszystkim. Tam jest taka odnoga. Tutaj jest bardzo fajna alejka. O, tu jest bardzo dużo tego wszystkiego, ale jest w miarę luzik. O. No jestem tutaj w okolicach Lautenthal, w sumie w Lautenthal. W tym miejscu w tym roku unasieniam matki Buckfast. Unasieniam też na trutowisku Stolberg. Nie będzie matek z Wipry, będą tylko z trutowiska Stolberg, z Lautenthal oraz z Leihorn. Miał być Baltrum, ale w tym roku Baltrum, linia ojcowska Baltrum mi nie odpowiada. Ta pszczoła akurat do hodowli nic by nie wnosiła nowego, więc sobie tą pszczołę odpuściłem. W tym roku będą matki unasieniane na trutowisku Stolberg z takiego powodu, że na trutowisku Stolberg była linia Thomasa Ruppela B19, linia, która tworzy rodziny bardzo silne, bardzo duże, silne rodziny o mega wczesnym wiosennym rozwoju. Rodziny, które są nastawione na miód. Natomiast na trutowisku Lautenthal w tym roku jest linia wywodząca się z B140, z Thomasa Ruppela, z Medy. Jest to linia oparta na medzie. No i ta linia charakteryzuje się w miarę dużą żywotnością pszczoły, odpornością na choroby oczywiście i wysoką, wysoką miodnością. Jeżeli chodzi o trutowisko w Lautenthal, to izolacja tutaj jest bardzo dobra.
W tym roku od wiosny unasienniania do unasienniania uliki przywoził mój kolega, mój znajomy, któremu za to bardzo dziękuję. Tak samo na trutowisko Stolberg już raz zostały przywiezione pszczoły, teraz będą przywiezione już drugi raz, drugi i ostatni w tym roku. Myślę, że te krzyżowania, które zostały przeprowadzone, te krzyżowania będą bardzo atrakcyjne i pszczoły, które powstają po nich, matki pszczele będą dawały pokolenia matek pszczelich bardzo odpornych na choroby matek pszczelich, które będą składały duże ilości miodu oraz będą posiadały odpowiedni rozwój. Linie, którymi operuję, są dostosowane w 100% do warunków polskich ze względu na bardzo wysoką zimotrwałość oraz, tak jak jeszcze raz powtórzę, odporność na dręcza pszczelego, na warrozę, odporność na choroby. W przypadku medy oczywiście wysoka odporność na zatrucia pokarmowe wynikające z kontaktu z sporami nosemy, wynikające z bardzo wysokiego i wysokiej odporności na spadź i na efekty spadzi, w szczególności spadzi liściastej. Myślę, że w kolejnych latach skupię się na unasiennianiach troszeczkę późnych. Na pewno nie będę już oferował matek unasiennianych wcześniej.
Kamyczka.
Kamyczka.
Grzesiek wziął kamyczkę.
Dlaczego Lautenthal? Lautenthal jest trutowiskiem bardzo dobrze wyizolowanym, trutowiskiem, w którym izolacja rzeczywista wynosi nawet do 9 km, chociaż tak naprawdę aż taka nie jest potrzebna. Tutaj miejsce krzyżowania znajduje się w dolinie pomiędzy górami. Prawdopodobnie w tym miejscu, co pokazywałem tutaj ujęcia, nasze królowe, nasze matki pszczele kopulują z trutniami. Nie przechodzą przez pasma gór, nie muszą po prostu, jest bardzo duża baza pożytkowa, zarówno spadziowa, jak i nektarowa. Krzyżowania w Lautenthal dają bardzo czysty i zrównoważony materiał.
W miejscu ekologicznego wychowu matek pszczelich. Znajdujemy się w miejscu ekologicznego wychowu matek pszczelich. Zobaczymy, jak tam wyglądają przyjęcia. Dzisiaj jest 30 lipca. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. 22 mateczniki, było 25. Jest idealnie. Tutaj była rodzina ojcowska pszczoły buckfast linii kaukaskiej. Cały czas w tych rodzinach jest bardzo dużo pokarmu. Nie było tutaj powałek, pobudowały sobie takie banki, skarbce. W tych skarbcach trzymają złoto. Wiem, że to tak nie powinno być, że powinna być powałka albo założona folia, ale nie zakładam tych folii i powałek z takiego powodu, że pszczoły to nie jest jedyne moje zajęcie, pracuję też zawodowo. No oczywiście na pasiece mam zatrudnionego pracownika, mam też osoby, które są do pomocy, natomiast w sezonie, w którym zbieram intensywne ilości miodu, w sezonie, kiedy są bardzo duże pożytki, nie mam czasu pilnować tych rodzin. I jeżeli nie założę powałki i nie założę folii, mam dennicę osiatkowaną albo z większą wentylacją, pszczoły mi się nie wyroją. Tutaj jest, nie zakładam tutaj powałek, pszczoły mi budują takie dzikie węże.
I te pszczoły nie lądują na dachu, co ja mówię, na drzewach. Nie zbieram rujek, nawet taka nierojliwa pszczoła jak buckfast, w momencie kiedy ograniczymy jej rozwój, zrobi się bardzo agresywna. Nie agresywna, tylko zrobi się bardzo rojliwa, wyroi się. No czasami zdarza się, że zostają trzy ramki czerwiu na wygryzieniu i chodzi sobie matka i wszystko jest zalane, ale wystarczy jeden sygnał i pszczoły wybierają sobie drogę wolności. No. Pszczoły są bardzo łagodne. Tak, pszczoły są bardzo łagodne, można pracować bez stroju. Ja pracuję w stroju, ponieważ dzisiaj padał deszcz. Było dosyć, no padał deszcz i jak zaczął padać deszcz, to momentalnie musiałem się bardzo dokładnie ubrać. Poza tym też kręciłem dzisiaj film na pasieczysku, na którym mam pszczoły środkowoeuropejskie i w pewnym momencie tam nie było fajnie, więc założyłem strój. Ale ogólnie przy tych pszczołach, przy tych buckfastach można naprawdę pracować bez stroju. No teraz jest pochmurno, te pszczoły są łagodne. To jest buckfast na pszczole kaukaskiej. No ta rodzina akurat ma troszeczkę ciemniejsze robotnice, ale trafiają się pszczoły z bardzo żółtymi robotnicami. Czasami linie pszczół buckfast są jednolite, jeżeli mamy wysoki, jeżeli zrobimy wysoki stopień pokrewieństwa, wysoki stopień, to te pszczoły zrobią się jednolite. Natomiast jeżeli prowadzimy hodowlę polegającą na ciągłym krzyżowaniu, dolewaniu nowej krwi w celu zwiększenia heterozji, ewentualnie, znaczy no heterozji może nie, w celu zwiększenia puli genowej, jakimi te pszczoły operują, doprowadzamy do takiej sytuacji, że ten materiał jest niejednolity morfometrycznie. Natomiast ja się głównie skupiam na cechach użytkowych i bardzo mi zależy, żeby ten materiał spełniał wymogi pod względem cech użytkowych. W miarę wysokiej miodności, po dobrej zimotrwałości, w miarę łagodności. I też odporności na choroby, tak? Bardzo ważny czynnik to jest odporność na choroby. W tamtym roku krzyżowanie na trutowiskach, jak i inseminacja była materiałem, który miał wysoki poziom tak zwanego VSH. Ten materiał nie należał do najpokorniejszych i wiem, że kilku klientom się trafiły jakieś tam diabełki. Ja oczywiście ten materiał wymienię, no tak jak mówię, mogę otworzyć każdy po kolei ul i przy każdym ulu będziemy tak sobie siedzieć, przy każdej rodzinie, która została przeznaczona na rodzinę ojcowską. Tak.